Kolejny odcinek Rockydoggy Baby, a dzisiaj dosłownie skradnę wam serca. Tak, ponieważ zagramy sobie w grę Surgeon Simulator 2, gdzie oczywiście naszym zadaniem będzie przeprowadzanie operacji jak najmniejszym kosztem pacjenta. Bardzo prosta gra z bardzo przyjemną fabułą i ogółem ten odcinek nagraliśmy w październiku, wrzucam go dopiero teraz, ale być może jeżeli się przyjmie, to nagramy tego więcej. I jeżeli ja skradłem wasze serca, to w tym momencie teraz zasubskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, a na pewno nie przegapicie kolejnych materiałów. Może nie ma reakcji serc na YouTubie, ale możecie przybić łapkę w górę, jeżeli wam się spodobał ten filmik, a tutaj poniżej w sekcji komentarzy zostawcie komentarz o treści hashtag lekarz. Ja już naprawdę nie wiem, co wymyśleć do tych sekcji komentarzy, ale niezmiennie życzę wam miłego dnia oraz miłego oglądania. R-ką palec wskazujący. <laughs>
Ale to jest głupie.
Jak to? O nie, przewróciłem bębny. Wyglądasz jak jakiś ptak, co macha skrzydłem.
To siema koledzy, co tam?
Dzień dobry!
<laughs> Trochę mnie przypaliło, siema.
Ej! <laughs>
Poczekajcie, sobie szybko prześlę ten, no kurna, zasrany odcinek i nagrywamy.
Ale grzejemy mixtape'a. Test białej rękawiczki.
Przestań mnie, kuźwa.
Ale brudna, ale brudu. Ty taką czapkę mu dać. Dobra, ta galareta już spalona, niedobra. Oddaję.
Usuń na zawsze.
Kaczuszka! <laughs> Nie wyczyść go z tego popiołu. Mydło z kaczuszką idealnie.
Czy możecie się uspokoić z tym?
<laughs> Ale najlepsze jest, jak się tak macha łapą, to jak ten ryj się krzywi. <laughs> Ty odstawisz ten alkohol. You can see me.
Możesz. To
Hustle royalty respect. Ty, ty, ty.
You can't see me.
Gra jest głupia.
Przechodzimy sobie kampanię i zaczynamy najpierw tak, tryb fabuły. Złamane serce. Serce Boba leci już z górki, więc musimy go odtworzyć i dać mu nowe. Młotki w gotowości. I tak, mamy cel. Wylecz pacjenta, to oczywiste, w ciągu mniej niż 10 minut z utratą mniej niż 700 ml krwi.
Co ty próbujesz zrobić?
Yeah, boy!
Lecimy w górę!
<laughs> Ja jechałem z tą miotłą.
Hej!
Ja nie będę je miał.
Siema.
Siema.
Łe. Hello.
Luckily,
Hi.
O, hi!
Okej, pani i
bioreplicator unit, the Brew, has
Hi.
panie, skup... O Jezu, ale mam spadek FPS-ów, co jest?
produced a replacement. The Brew is our greatest
Poczekaj, aż ci
Chwilkę
achievement and
A dobra, już nie mam.
się wczyta.
works almost perfectly.
Yep. Dobra, chodźcie panowie.
Idziemy! Ty, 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 i dobrze mi działa gra.
Dobra.
Ty, ty, ty.
To jest potrzebna karta, żeby się
Tak,
Co się tu
dostać.
karta dostępu.
dzieje?
Mam.
O, misio!
Karta dostępu, proszę
Mogę go
O,
bardzo.
wziąć?
to biedny pacjent.
Mogę go wziąć? Chcesz tego misia? Chcesz tego misia?
Tak, bardzo chętnie.
No to weź tego misia.
Jestem małym dzieciaczkiem.
<laughs> No to weź tego misia.
No to daj mi go, to daj mi go, to daj mi go.
Ej, panowie! Znalazłem tajne przejście, chodźcie.
No.
Gdzie?
Ej!
Ej, jak
Secret room.
Uuu!
wsadzę to pacjentowi do wnętrza, to czy będzie mu się świecił brzuch?
Ej, co to jest? Schabowe przeterminowane.
Uuu. Zgniłe żarcie. Dobra, mam latarkę, cicho.
A to możemy otworzyć? A nie, nie mamy tego.
Nie wiem.
Nie możemy tego otworzyć, ale to...
Włącznika. Kluczyka nie mamy.
Nas tu chyba nie powinno być.
Stąd przyszliśmy?
<laughs> Pacjent, czekamy, zwiedzamy backroomsy.
What?
O, a wróciliśmy się.
Wróciliśmy się tutaj.
Ale gówno.
Zanim to naciśniesz, to tutaj strzykawkę na krew mamy.
Ty już sam świecisz. Mhm. 3 razy.
Tutaj mamy strzykawkę, środek co?
Koagulujący, czyli koalą się staje.
Co to znaczy?
To chyba musimy stare serce dać, żeby wymienić na nowe może.
Po co? Tu nam potrzebna jest karta, ale pierwszego poziomu, której nie mamy chyba.
Co to jest, jak SCP?
Bo to się tu można łazić po całym szpitalu?
Ta, wiecie, że już 2 minuty nam minęły.
No.
Ah, my old office.
A, to tam on czeka.
I rather miss it.
Trudno. Co, to faktycznie to jest cały szpital.
What the...
What? Wbiłem do jej gabinetu, what to się?
Co tu jest?
Nie wiesz, do czego ona jest zdolna. Muszę uciekać, ale uważaj. What the fuck?
O, jaki lore jakiś tu jest.
O co tu chodzi?
Never too soon to plan ahead.
Aha, Max, może tę drugą strzykawką tempo wykrwawiania się zmniejszymy.
O, masz kartę? Mogę wziąć tą kartę?
A może?
Check the diagnostic
Bob!
O, Bob.
scanner to see what's ailing him.
Cześć, Bob.
O, Bob!
O, cześć, Bob.
Co mamy mu zrobić? Na
Co?
Czekaj.
skanerze.
O, Rocky, odsuń się.
Na skanerze, tu. Serce.
Odsuń się. Czy weź, kto mu oderwał głowę?
Bob się wykrwawia.
Rocky, czemu mu głowę oderwałeś?
To się stenteguje!
Weź mu wsadź
Bob się wykrwawia,
To się
z powrotem,
szybko!
stenteguje! Już!
o.
O! Czekaj,
Czekaj, a rękę mogę mu wyjąć?
trzeba mu uzupełnić krew.
Przepraszam.
Co?
What?
Biorę, kuwa, biorę strzykawę, nie?
Zbieraj jego zwłoki!
Czekaj, rękę mu gdzieś tam wyjąłeś.
Tutaj!
Weź to.
To ty wywaliłeś, czy pociągnąłeś za rękę i mu...
Przepraszam.
Właśnie się wykrwawił, super.
O!
O, fajnie.
<laughs>
Ty mu wyrwałeś rękę i głowa mu odpadła.
<laughs> Like, ta ręka dosłownie zgliczowała.
Ej, ale panowie, mamy level drugi, jesteśmy bardziej doświadczeni. Czyli nie wyrywać głowy, okej.
Niczego nie wyrywać.
Miał urwanie głowy, moja wina. Ta czerwona mu dodaje krwi do organizmu, a koagulująca spowalnia wykrwawianie się.
Tak, tak. Tamuję
Tamuje, no. O, mam młotek! A nie, siekierkę.
Dawaj.
O, jest młotek, dobra.
To też, siekierka też dobra. Siostro skalpel.
Siostro, tylko nie chciałem mu przywalić w ryj za bardzo. I pójdę jeszcze po tą siekierkę.
Dobra, zrobimy to tak.
To może bardziej to się przyda. Nóż idę przynieść.
Próbuję mu rozwalić żebra, poczekajcie.
Dajesz.
O.
Czekaj.
Bob, spokojnie.
Czekaj.
O, jest.
O, położyłem w taki sposób.
Patrzcie, patrzcie, czy się nie wykrwawia.
Przytrzymam jego nogę. Trzymam jego nogę, nie
Okej, o,
No,
wykrwawi się.
zaczął się wykrwawiać, ale bardzo mało.
o się!
5 ml.
Coś ty wyrwał?
<laughs> Co to jest?
Coś, nie wiem, co jelito mu wyrwałem.
Trzymam jego nogę, Max, spokojnie, nie ucieknie nam.
A dobra. To podnoszę. Ciul, że to się ubrudziło. Można mu włożyć.
5 sekund.
Albo dobra, niech to leży obok, nie będzie przeszkadzać.
Wywal, wywal, wywal.
Ta, po co mu to? Jezu, przeżyję bez tego.
No, kurna, Max, na spokojnie.
O fuck. Muszę inaczej złapać ten młotek.
Spokojnie. Spokojnie.
Może czekaj, to mu się nie przyda jak na chwilę obecną.
Ja mu zakrywam oczy, żeby nie
To odstawię.
Tak, tak, lepiej niech na to nie patrzy.
patrzył w razie czego.
Odsuń się, Chucken. Muszę mu te żeberko wyrwać jeszcze.
Czekaj.
No.
O, i pup.
Co jest? Jak to noga mu się wyrwa?
Nogę mu wyjąłeś, weź mu wsadź z
Jak?
Dawaj!
powrotem, o!
Jak?
No, co ty robisz, Rocky?
Sprawdź mu krew szybko!
Jak? Schodzi mu szybko, dawać, dawać ten strzykawkę. Gdzie jest strzykawka?
No to no leżą tu!
Noga mu utknęła, nie mogę mu wsadzić nogi! O,
Jak?
God damn it!
dobra, dobra, dobra.
Ale ja nawet na niego nie wskoczyłem, a on zaczął ten.
Wsadziłem mu nogę z powrotem.
Gdzie jest ta czerwona? Dobra, idę po tą czerwoną.
To szybko mu wstrzykuj.
Dobra.
Dajesz jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze. <laughs> W oko, jest!
Dajesz, dajesz. Do fulla, do fulla doładuj.
Dobra, poszło.
Jeszcze, jeszcze.
Dobra,
Ja, już koniec.
A, już koniec?
już koniec.
A schodzi mu? Schodzi.
Schodzi mu, ale bardzo powoli.
No to zaraz.
To super, bo to jest bardzo, bardzo powoli.
No to ja mam...
<laughs>
A teraz?
Jak
O, teraz już mu nie schodzi.
Dobra.
O, okej. To to możemy zostawić na widoku. Ja dosłownie ledwo na nim stanąłem i mu noga odpadła, ja nie chwytałem.
Gdzie mój młotek? Nie wolno.
A może dlatego, że to ten nóż tu leży.
Spokojnie, spokojnie, wszystko będzie w porządku.
Uwaga.
Dobra, dajesz, Max.
<laughs>
Cicho ba!
Co ty robisz?
A co to? Co to za hel jakiś?
O, dobra.
O!
Zabieraj mu to żebro.
O ile trafię.
Zabieraj mu to żebro.
Dasz radę.
Pod shiftem, pamiętaj. <laughs> Co ty mu robisz?
No, głaszczę, żeby był spokojny.
No nie mogę mu tego żebra wziąć.
Nie ten
Dawaj, dawaj.
A, ten.
kawałek, ten środkowy.
Dawaj.
No, dobra.
It? Nie ma.
Dobra, teraz.
Dobra, palec do ucha mu wsadziłem, żeby nie słyszał tego tryskania krwi.
Dawaj, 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 dawaj. Boing, dobra, jest.
O!
To krew mu tryska gdzieś.
Właśnie, ale nie, nie tryska, wszystko ma okej. Ma 2/3 zdrowia i nic mu nie tryska.
Dobra. Dobra, ja mu zabiorę jedno płuco.
Nie mogę mu zabrać tego żebra. No hej!
O!
Dobra, mogę mu zabrać serce?
Traci krew troszkę. Nie, nie, to trzeba skalpelem trzeba.
Zaczął, ta 10.
Dawaj mi.
Ja to zrobię.
O Jezus, okej. <laughs> Nie dźgaj go!
Dobra. No nie, bo wykrwawiał się.
A, okej.
Zrobimy to w ten sposób.
Czekaj, zabiorę ci wszystko tutaj niepotrzebne, co jest. Albo nie, dobra, dobra, spokojnie. Tam masz, tu masz aortę.
Dawaj, trafiaj.
Tu masz aortę pod żebrami, tu.
Odciąłem mu?
Trafiłeś mu bardziej w ten. W
Czekaj, czekaj, to
Nie wiem.
korpus.
podejdę od tej strony.
A nie da się tego łapą wyciągnąć po prostu?
No odsuń się, Rocky!
Już, już. A, bo ty z tej strony stałeś.
Wydaje mi się, że trzeba żyłkę najpierw odciąć, albo dwie żyłki.
Wiesz, może ja wezmę normalnie ten skalpel.
To, ja myślę, że to dobry pomysł.
Idę po strzykawkę z krwią, bo ma bardzo mało.
No. Jeszcze tu ma resztkę tego, dobra. I to już nasza ostatnia strzykawka z krwią.
Rocky?
Yep.
No.
No ale muszę go dźgnąć, poczekaj.
Podajesz mi?
Fuck you.
Czekaj, muszę go dźgnąć.
Nie, fuck you. Fuck you. Widzisz to?
U mnie lewituje ten nóż.
Jestem ready. Oj, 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 przepraszam.
Strzykawka.
Biedna ręka.
Dobra, na razie nie krwawi, jest dobrze. No, czekaj.
Nie mogę tego dźgnąć.
Odcinaj mu tam. Dawaj, dawaj.
U mnie to lewituje u ciebie.
No kurna, próbuję to dźgnąć.
<laughs>
Dźgaj pacjenta! No.
Dodajesz.
<laughs>
Nie stresuj się. Wiem, że
Nie traci krwi na... Nie
Czekaj, zrobię to tak.
dużo... O Jezu!
skacz na niego! No gdzie po twarzy mu?
Zrobię to tak, no.
Ej, jemu ucho chyba ten, z głowy leci krew.
Tempo wykrwawiania się.
Zrobimy to tak.
Ej, niby ma tempo wykrwawiania się 0, a i tak traci krew. Przestań.
<laughs> Jakby tak normalnie było, że lekarz sobie wchodzi tak na pacjenta i kuca.
Przestań. <laughs> Czekaj, no odetnij mu to
O.
No, ciężko jest, wiesz jak to jest, kurna,
serce!
To daj mi.
ciężko naprowadzić. No odsuń tą rękę.
Pup, pup.
Dobra.
O, patrz, jaką masz teraz czystą drogę do tego.
Wyjął mu serce normalnie.
<laughs> Wyjąłem! Ja chciałem kawałek żeberka, a tak, wziąłem serce.
Wyjąłeś mu serce?
Dobra, idę wymieniać, nie czekam.
Szybko, szybko, bo traci bardzo szybko.
Patrzcie na... Tak. Na krew patrzcie.
Jap, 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 jap.
I co teraz? I co teraz?
Gdzie... Dobra, dobra, już nie krwawi, już nie krwawi.
I możemy się dostać tam.
A!
Julian,
O, dobra.
Jest.
you know arms and legs don't belong in there.
Gdzie serce? Gdzie serce? A, tu jest dźwignia.
Tu, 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 dawaj, dawaj.
Dobra.
Jest serducho!
I'm sure it is, but secret projects on your own time, please.
O, bierz, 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 bierz.
Bob!
Dajemy!
Bob, kuźwa!
Bob, dawaj!
Ratujemy Boba!
Bob, przeżyjesz.
Kurwa,
Uwaga! Pup!
Dobra, mam ponad połowę zdrówka.
Jej!
Czekaj, jeszcze rękę mu wsadzę z powrotem.
Ja mu płuco.
Co mamy teraz zrobić?
On sobie już to sam ułoży jak klocki Lego w domu.
Czy możemy go teraz...
Nie mogę mu włożyć ręki
Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Very fine thoracic surgery, and he
O, dobra. Proszę bardzo.
Jest! Udało się!
still has all his limbs. Excellent.
O, zniknął. Chciałem mu jeszcze nożyk dać.
Czyli wszystkie
<laughs>
I'm sorry for the
kończyny musi mieć, żeby skończyć operację.
Tak, tak.
hiccups with the doors, and Julian
Zbuduj
W ciągu niż
says this
lepszego Boba.
5 minut i 400 ml krwi.
Let's just see about that.
Na to nie patrzymy.
Nie, nie ma co.
Don't go off in a huff again.
Jak się uda, to się uda.
Maseczkę możemy zdobyć. Dobra, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go,
O, tu płynniej trochę działa gra.
Co my musimy zrobić?
let's go. Zaraz się przekonamy, na skanerze mamy.
No.
Musimy mu dwie ręce wymienić, ale czekajcie, czekajcie, bo ma bardzo mało krwi.
O, cześć Bob.
Musimy mu najpierw krew uzupełnić.
Dobra, leci, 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 leci do góry.
Ty, warzywo.
Dobra. Bakłażan, kuźwa.
Bakłażan się chłodził.
Jeszcze jedna strzykawka by się przydała.
No, dam, dla bezpieczeństwa jeszcze jedną.
<clears throat> A ja tu pójdę dalej. Aha, nie mogę pójść dalej.
Nie, nie, musimy go ukończyć.
Nie można przejść tędy? Nie.
A bo to przycisk jest, Chucken.
Czy ja przecież...
O.
A, dawaj.
O!
I'm
Są piłki do
Gdzie jest ten
sorry, I really don't know why these doors are locked.
kosza.
W drugim pomieszczeniu są kończyny. Tutaj trzeba przejść,
Okej, <clears throat> prawo.
No właśnie.
panowie, tu, patrzcie, patrzcie.
A on potrzebuje rąk czy nóg?
Ale jak mamy przejść?
Rąk potrzeba...
Jak ty się tam znalazłeś?
O, tu przyszliśmy,
O, kibel.
No to...
bo przycisk był.
A tu jest zamknięte. A, okej.
Aha.
No to...
Tu nie przejdę.
No tutaj mamy, patrzcie, tutaj mamy tą.
Nogi tu są.
Ale nie można tędy przejść. Gdzie są nogi?
A tu są nogi. Trzy nogi lewe i trzy nogi prawe, a rąk nie ma, wyczerpane. Ty, Chucken, <laughs> jesteś tutaj?
Gdzie?
Chodź do pacjenta, do Boba. Powiedz, czy dobrze to by wyglądało.
No. No, zajebiście.
Całkiem.
Nie sądzę.
<laughs> Cztery kolana by miał.
Bo tu jest zamknięte.
<laughs> Te cztery kolana.
Dobra, przytul se nogę, mordo.
Tak, tu jest zamknięte.
Wąchaj z giry. <laughs> Ja chodzę po stole!
Weź ten stół! Przestań po nim chodzić już! Przestań się wydurniać! Weź ty, daj mi ten stół i masz normalnie łazić.
Oh no!
<laughs> Przestań robić.
No, staram się to znaleźć.
Masz.
Co wy próbujecie?
No zobacz, tu jest...
Aha, piłkę tu wsadzić.
Nie, jeszcze coś mniejszego.
Puchar?
Cokolwiek.
Czekaj.
Doniczkę, no cokolwiek.
No tą doniczkę chcę wziąć.
Masz.
O, dobra, pokaż. Apteczka. Dobra, możliwe, że się... No czekaj, muszę ją inaczej złapać.
Ty właśnie źle uchwyciłeś.
<laughs>
Hop!
Jej!
Nice.
Haha!
Ładnie.
<laughs>
Mamy to.
No i mamy ręce.
Woo!
Dobra, idę mu wyrywać łapy.
O.
Ale czekajcie, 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 czekajcie. Nie, nie, nie wyrywajcie mu, nie wyrywajcie mu.
Musimy przynieść ten.
Nie wyrywajcie, nie wyrywajcie, bo jak wyrwiesz, to on szybciej krwawi.
Zacznij wykrwawiać. Tak, spokojnie.
Tak, potrzebna jest piła.
<clears throat> No mamy, mamy!
Piła.
Max, ja tu mam.
A, ty masz piłę.
Tak.
Ale serio, jak potniesz, to się nie będzie wykrwawiać?
Dobra, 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 dobra. Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Dobra, uwaga.
Dajecie, piłujcie.
O! Uuu!
O Jezu!
Ta, nie krwawi, jest 5 już, 7.
Shit.
8.
Masz trzy kapki tam jakby co. Uzupełniaj mu.
Jak to się piłuje?
No shiftem. Musisz dobrze... O!
No piłuję!
<laughs> Uważaj, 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 uważaj.
O! Udało się.
Dobra.
Krwawi, krwawi chłop.
Dobra.
No to dawaj go, dawaj go, dawaj go.
I.
Żeby przestał. Okej. Nie wykrwawia się już.
Dobra, ja...
I gdzie się to oddaje?
No tam, gdzie otworzyłem drzwi.
Jak to kliknąć?
Nie wiem, czekaj, tu, o tu, dobra, jest, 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 jest. Dobra, mam, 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 mam.
A. Dobra.
Podaj mi przez to, podaj mi przez to, tu.
Masz! Masz!
<laughs> Daj mi ją.
Szybko! <laughs>
Masz Chucken.
Ja biorę, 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 biorę. Ja...
Nie dajcie lewej do prawej, a prawej.
Jest, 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 jest.
<laughs> Jest!
<laughs>
Nice. Nice, udało się.
Mamy to, papa, Bob.
Jakie głupie, stresujące.
O. <laughs> Kurde, idealne.
Mniej niż 7 minut i mniej niż 550.
Ale jak wyrwiesz, jest szybciej.
Ale straci więcej krwi.
To nie jak z zębem, Chucken.
I tak tracił dużo. Tutaj potrzebne jest jelito grube.
Jelito grube.
O Jezu.
Okej, tu można otworzyć.
O, są tutaj rzeczy.
Dawaj.
Mam rękę.
Dobra, bierz rękę, ja biorę jelitko. Gdzieś jest tutaj? Nie ma jelita.
Ja rękę biorę, bo jaka tam była potrzebna ręka?
Ale
Jakakolwiek chyba.
to wezmę, wziąłem tą rękę, nie?
Dobra, nie, czyli to w chłodni musi zostać.
No Rocky, ja już niosę rękę, ja zaniosę tą rękę.
To ja idę też, bo cię pacnę tą ręką, plaskacza.
No odsuń się, odsuń się!
<laughs>
A, moja lepsza.
Kurwa.
<laughs> Do biura.
Dostaliście się?
O, i tędy, Chucken. Otworzyłem wenta.
A ja nie mogę wejść! Otwórzcie mi drzwi!
Już. Proszę.
O, dziękuję.
Siema.
Dobra, co mamy zrobić?
<laughs> Bob, chodź.
Dawaj, boba na stół, ale już.
Jelito grube.
Jelito, ręka.
Rękę i nogę.
Okej, skalpel
Oga, dobra.
Lewą rękę i prawą nogę.
macie.
Poczekajcie, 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 poczekajcie. Najpierw tak.
Dobra, to ja idę po... A nie, jelito musi...
Gdzie są strzykaweczki?
A czekaj, to wezmę jelito z tego. Z tego.
Kaczuszkę znalazłem. A, tutaj strzykawka, dobra.
A, to jelito trzeba wymienić tutaj.
Dobra, a, masz strzykawkę, tak?
Tak, jest w cholerę strzykawek, ale i tak uważaj, uważaj na straty.
Teraz.
Co, jelito mamy wyciągnąć? To.
Tak, jelito musicie mu wyciągnąć.
Ale czekaj, które, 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 które?
To niebieskie.
Dobra, czekaj, nie, to czekaj, to ręką można.
Jelito grube, niebieskie, jelito grube. Potrzebujecie nogi, tak?
Okej. Po co nogę?
Traci 10, traci 10.
Traci 10, dobra. A gdzie są te strzykawki, te koala?
Traci 10. Tutaj, tu, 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 tu.
O, dobra.
Wow, co się ze mną stało?
Gdzie to jelito trzeba było zanieść?
Ty, Chucken, Jeli to podaj tędy, przez wenta.
No to podajcie mi jelito, ja muszę je wziąć.
Ja mam. No, już, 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 proszę.
A, dobra, bo ty <laughs> potrzebujesz.
No, no.
Tak, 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 żeby wymienić ją potrzebuję. No bierz!
Okej, już się nie wykrwawia, zawaliście. Zostawiam tu.
Dobra.
Macie?
Jest, jest, jest. Czekaj, czekaj. Gdzie?
Wyrzuciło, bierz szybko, wkładaj, wkładaj!
Nie! Wsadzaj mu, wsadzaj mu.
Mamy to? Tak, zrobione. Dobra, to teraz tak, ręka.
Rękę mogę wam podać, bo jest tutaj dużo rąk.
Prawa. Prawa ręka.
Dobrze, ale poczekaj, najpierw musimy ją...
Piła.
Ja piłuję, a ty sprawdzaj tą.
Stan zdrowia, dobra.
Sprawdzaj mu stan zdrowia.
No, weźcie tą rękę.
Delikatnie. No zaraz, bo robimy coś. A ja nie widzę, żebyś ty robił.
Czekaj, to tnij, tnij, Max, bo on będzie z powrotem brał tą rękę.
Rękę.
Dobra, i...
O, dobra, a ja już biorę, już.
Macie łapkę.
<laughs> Łapka w górę,
Ciuciu.
Ej, co mu...
pamiętajcie.
Żebro mu wyciąłem przez przypadek. Why?
Uuu. Nogę będziecie musieli mi podać.
Why? Yep. Dobra, czekaj.
A ja muszę ją przynieść w lodówce.
To nogę jak wytniemy, tak?
Ta, no.
A nie! A!
To będzie lewa noga, dobra.
Tnę, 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 tnę.
Czekam na nogę z waszej strony.
<laughs> No ty, rękę mu!
<laughs>
Co?
Obie ręce mu wycięliście, czemuście mu wycięli obie ręce?
No, co jest?
O nie, oj, traci dużo, traci dużo, traci dużo!
100! 100 ponad, zaraz się wykrwawi, chłopaki!
Już!
Dźgaj go!
No.
Daję mu krew, daję mu krew, daję mu krew, szybko!
No wsadzaj mu tą rękę!
Przytrzymaj, przytrzymaj, przytrzymaj! I rękę mu wsadź! Nie, wykrwawi się, wykrwawi się, wykrwawi się, wykrwawi się!
No coście zrobili, chłopaki!
Wykrwawi nam się!
Jak? <laughs>
Nie.
Dobra, jest na zero, jest na zero, jest na zero.
Jest na zero.
Ale dodam mu krwi jeszcze.
Okej.
No Rocky, wsadź mu z powrotem tą rękę.
No a gdzie jest ręka?
Nie to mu wsadziłeś!
A czemu mi się ona tu wsadziła?
Nie wiem, dobra, cicho, cicho, cicho. No źle, źle, źle.
Dobra, mam w zapasie jedną, mam w zapasie jedną, podaję już wam.
<laughs> Lewą rękę ma tu. Ale ona sama się tu wsadziła, lol.
No to nie, to... Czekaj, czekaj, trzeba mu ją...
Bo ja po tamtej stronie siedziałem.
O Jezu.
Już zgniła. Macie nową, szybko.
Dobra.
Nie, to ja podałem tą zgniłą, którą mu wyciąłem.
A.
To jest...
Tylko teraz musimy mu... No...
Która ta?
Nie wiem, dawaj, no daj mu. Tą trzeba mu znowu odciąć, bo ty mu dałeś nie tą, co trzeba.
Najlepsze jest to, że tu kierowałem, a dało po drugiej stronie, nie wiem jak.
To Rocky, on ma odwrotną rękę.
Muszę mu odciąć.
Coście zrobili?
A czyli on ma dwie prawe ręce.
Patrz na krew. Patrz na krew, patrz na krew teraz.
Dobra.
Gdzie jest ta ręka, która wam uciekła?
Wszystko jest git. Nie wiem, chyba została założona.
A, tu jest, kurna, ślepi jesteście.
A, dobra.
A nie, to nie jest ona.
Ja się zajmowałem krwią, a nie ręką. Dobra, cicho, tnę. Patrz się na krew.
Jest okej, jest okej. 2, 2, 3, 8,
Dobra.
Dobra, mam, wsadzam, wsadzam, odsuń się.
8 tempo.
Dawaj, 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 dawaj. Nice. I jeszcze noga.
Dalej jest jako brakujące.
No bo noga. No nie tą rękę masz, no!
Nie ta? No gdzie jest ta druga ręka?
No nie widzisz, że ma... Znowu muszę ciąć.
Co wyście zrobili z tą drugą ręką?
Nic, trzeba ją zdobyć.
<laughs>
Ty musisz nam ją podać.
Jestem gotowy.
Oj, bardzo, bardzo dużo traci.
No wiem, tnę mu rękę, uwaga. Dawaj.
Traci bardzo dużo.
Dawaj, dawaj, wkładaj mu.
A już ile teraz?
O, jest.
0.
Jest, dobra, teraz noga. Idź po nogę. Prawa noga.
Ale to musicie mu ją najpierw odciąć, żebym wam ją dał.
Dobra, dobra.
Dobra, ja go leczę, healuję go.
A, jeszcze mam jedną czerwoną strzykawkę tutaj, jakbyście chcieli.
Ja już właśnie mu całą teraz dałem.
Dobra. Dobra.
Przynoszę wam strzykawę.
Odejdź. Nie potrzebujemy.
Kładę ją tu.
Chłop ma prawie full zdrowia i się nie wykrwawia. Nie obydwie nogi, błagam.
Nie tą nogę mi wziął. Dobra, czekaj. O. O. Okej, dobra.
<laughs> Widziałem, jak Rocky tam odskoczył.
No nie mogę mu tej nogi.
<laughs>
O, dobra, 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 tnę mu tą nogę.
Ciężkie to jest, co nie? Masuj, masuj mu.
A!
Dobrze. Zostaw śledzione tylko.
No nie tą nogę trafia, dlaczego? Tu. O, dobra. Delikatnie, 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 delikatnie.
Są już ostatnie nasze po jednej strzykawce.
No! No nie chce mi... Źle mi tnie, dlaczego? Dobra, uwaga, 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 uwaga. Odpada noga. Czemu nie? Okej, dobra, odpada.
O, odpadła, dawaj, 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 dawaj.
Potrzebujesz ją?
Tak.
Już, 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 już ją biorę.
Dobra.
Bieraj.
Gdzie jest ta strzykawa żółta?
Okej, mam nogę.
20, 20, wykrwawia się, 20.
Gdzie jest ta strzykawka? Dopiero tu była. A, jest za stołem.
Dawaj, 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 dawaj. Mamy jeszcze możemy dać jedną czerwoną.
Niosę, niosę nogę.
Dobra, czekaj.
No kuźwa, jakie to sterowanie.
<laughs> Ja mu czekaj,
Niosę nogę.
Dobra, a ja mu ten.
a ja mu tylko dodaję krew tu.
Ile się wykrwawia? Powiedzcie.
Weź tą piłę, bo kuźwa ten.
O, odsuń się.
Wykrwawia się jeszcze, czy nie?
Nie, nie, już jest okej.
Dobra.
Piłę weź.
<laughs> Jak ja wyglądam?
Nice.
Jej! Jak ja wyglądam z tym?
O mój Boże.
Nareszcie, brawo.
To będzie moja poza.
<laughs> Jak Rocky zapozował tam.
<laughs> Przykuc.
Gdzie wy być? O, jestem.
Dobra, ja mogę tak grać.
Oh no.
<laughs> O nie.
<laughs> Siema.
Nie. To ja wezmę tą drugą fedorkę może.
Yeah.
Gdzie można
Bye
O.
tak machać.
bye.
Bye.
Bye bye.
<laughs> Ten ryj.